Na dzisiejszej lekcji przybliżę Wam wiadomości na temat kroniki Galla Anonima. Zanim jednak przejdę do tego, powiem Wam, kim był Gall Anonim. Najprawdopodobniej był on mnichem benedyktyńskim pochodzenia francuskiego, bowiem przydomek Gallus znaczy Francuz. Żył na przełomie jedenastego i dwunastego wieku, do Polski przybył z Węgier. Teraz przejdę do omówienia króciutko wiadomości na temat kroniki. Kronika powstała na dworze Bolesława Krzywoustego, gdzie Gall przebywał w latach tysiąc sto dwanaście do tysiąc sto szesnaście. Inspiratorem całego przedsięwzięcia oraz opiekunem kronikarza był kanclerz Michał Awdaniec. Utwór pisany na zamówienie króla posiada cechy panegiryku, czyli takiego utworu pochwalnego, wysławiającego polskich władców, szczególnie Bolesława Krzywoustego, ale również Polskę i polskich dostojników. Kronika składa się z trzech części. Pierwsza obejmuje dzieje dynastii Piastów do narodzin Bolesława Krzywoustego. Druga część dotyczy lat tysiąc osiemdziesiąt sześć do tysiąc sto osiem i trzecia część dotyczy lat tysiąc sto osiem do tysiąc sto trzynaście. Każda część opatrzona jest osobną dedykacją w formie listu i w każdą wplecione są trzy mowy i jeden rymowany wiersz. W kronice zostały przedstawione dwa wzorce osobowe doskonałych władców. Pierwszym jest Bolesław Chrobry. Ukazany jest tutaj jako dobry, sprawiedliwy i kochany przez poddanych król. Drugim idealnym władcą jest Bolesław Krzywousty, który jest świetnym dowódcą, budzącym strach i panikę w szeregach wrogów. Kronika należy do epiki rycerskiej, jest pisana językiem żywym, takim obrazowym i choć prostym, to jednak nie jest pozbawiona licznych metafor, czyli przenośni. Autor często stosuje pytania retoryczne, wykrzyknienia, apostrofy, stara się utrzymać styl podniosły. Gall Anonim napisał całą kronikę w języku łacińskim.
Ale ze względu na poświęcenie całej książki historii i sprawom Polski, uważana jest ona za zabytek języka polskiego. Ciekawostką jest to, że w kronice nie ma żadnej daty rocznej, lecz właśnie ten zachowany porządek chronologiczny tekstu umożliwia historyczną interpretację przedstawionych wydarzeń. Dodam jeszcze, że oprócz Galla Anonima po łacinie pisali także kroniki polscy historiografowie. I należy tutaj wymienić Wincentego Kadłubka, Janka z Czarnkowa oraz Jana Długosza. Na zakończenie chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, co to jest takiego historiografia. Jest to dziejopisarstwo poświęcone opisom wydarzeń oraz postaciom historycznym. Na tym kończę dzisiejszą lekcję i zapraszam na następną. Do zobaczenia.